Dobra, moi kochani, jako że dobiliście pod ostatnim filmem milion wyświetleń, jesteśmy po prostu...
Weź, bo nie mogę się skupić przez te twoje bimbały.
Zami?
Ja?
Ja!
Coś tam. <laughs> Wiedziałem!
<laughs> Co? Co? Siedział tam gość.
Ja na miejscu tego ziomka ten chyba nie wiem.
Ja.
Nie wiem.
Co jest? Ja bym się zaciągnął.
Nie, no, no, bym zawąchał i... A.
<laughs> Co? To zostawcie tutaj, no nie wiem, no.
trzydzieści dwa tysiące łapek w górę miało być.
Dokładnie i zostawcie.
Jak będzie, no to następny, nie?
No czego więcej chcieć? No ja też.
Ale wiesz co?
<laughs> Ja pierdzielę. Zostawcie także suba, wbijajcie na nasze TikToki, będzie tutaj wszystko wyświetlone, filmiki wspólne, będziemy kombinować dużo. E, I dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie. <laughs>
Nieważne. Trzymajcie się, plebs.
Plebs. Plebs. Trzymajcie się, plebs.
A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być, no bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic. A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być, no bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic.